Zaczynam wracać powoli na YouTube, e, tym razem z innym tematem. E, nie wiem, pamiętacie pewnie, e, jeździłam na kładzie, e, woziliśmy kłady busem naszym, chrupkiem tak zwanym, zawsze na niego chrupek mówiliśmy. I teraz wyszedł taki e, temat, że postanowiliśmy go zmienić e, w kampera. Oczywiście e, cała inwestycja będzie mo- mocno budżetowa, no bo to trochę ciągnie kasy, więc zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Na tą chwilę jest y, y, położona taka pianka. Pianka to jest, czy co to jest?
No, kauczuk, Armaflex.
A, jakiś kauczuk Armaflex. Jest cały o, oklejony, no prawie cały. Tutaj tylko nie ma nic jeszcze. Tak to wygląda. Wygłuszenie głównie. No i chodzi też o to, żeby się woda nie skraplała. Może żeby też tak nie grzało.
No, wiatr wieje.
Deski już czekają.
Błazeria.
Bazeria, tak.
O kurwa mać, no właśnie.
I popsułeś. Zobacz, pękło.
No pękło, no bo stoi przy przejściu i tak jest, no.
<laughs> Popsułeś. A teraz to jest moja wina. No.
No dobra, pójdzie na kawałki gdzieś na dół albo coś i tyle.
No.
No. To trzeba z dworu pokazać, szkoda, że piździ, jak to fajnie to wycisza. I to ma... Nie pije wody. Yy, nie pije wody, nie ten. Wycisza i izoluje niby, no ma to, nam głównie chodzi przed słońcem, żeby wyciszyło, nie?
Tu jest dziura, bo tu będzie okno, nie?
No, tu ma być okno. A jakie głuche od razu.
No. A, a.
O.
Słychać różnicę.
Jakie głuche, jakie tu.
No.
Nie? Robi różnicę, też ciszej jak się jedzie od razu na pac. No to już zaczynam.
Właśnie.
Błazerię kość.
Mhm. No, będzie mocno budżetowo. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie.
Oj, jest powiedziane, że budżetowo może nie być fajnie. Zobaczymy.
No.
Wyzwanie takie jakby. Czy, czy da się coś taniej zrobić, czy nie na przykład. Nie tylko grube tysiące.
Będziemy... I będziemy jeździć na wakacje.
To. Nie będziemy płacić za pokoje.
D- dwu, trzydniowe.
Drogie pokoje. sto siedemdziesiąt. To bym musiał zrobić deskę też.
Na razie tak, a potem zobaczymy. Może będzie inny bus, może będzie lepszy.
Jest.
Jak już.
Nie od razu Kraków zbudowano, tak?
No.
Może i po trochu, po trochu Najpierw trzeba zrobić bazę, żeby coś było na początek, żeby zobaczyć, jak to w ogóle wygląda, tak? Jak to się sprawuje, a wtedy będzie się dopiero wprowadzać poprawki.
O, teraz widać te deski.
No, później poprawki się będzie robiło.
Mhm.
Co będziemy wiedzieć w trakcie użytkowania, co trzeba poprawić i co tego.
Ale będzie ładnie wyglądać.
No, no zobaczymy, czy...
Będzie ładnie wyglądać. I będzie pachniało drewnem.
No. Jak jest zamknięty wózek, pachnie już w ogóle.
Miał,
To sosna.
miały być z początku, yy, co to były? Płyty, nie?
No.
Płyty miały być z początku, ale płyty są drogie i ta błazeria wyszła nas taniej.
No. Nie no, płyty są drogie, sklejka czy nie sklejka, to wszystko drogie jak cholera.
Także będzie na pewno no, na pewno szybciej by się płyty położyło, nie? Z tym będzie trochę dłużej roboty, no ale
No. W domu mamy boazerię, kurde, bo dom drewniany, to i tutaj będzie dobrze.
no właśnie.
To w samochodzie też musi, żeby czuć się jak w domu, a nie.
No. No i co?
Zobaczymy.
I będzie łazienka, nie?
Prysznic.
Zrobiona, prysznic, kibelek, no.
No. Kibelek. Kawałek szafki ze zlewem i tyle.
Kawałek szafki ze zlewem.
I no i wyro wygodne przede wszystkim, bo większość busa zajmie wyro.
Mhm.
Bo wyro będzie, kurde, gdzieś dotąd, tu powiedzmy chyba, tak mniej więcej. O ile dobrze pamiętam, jakoś tak, no.
Mhm.
Czyli będzie szeroko. Grunt to się wyspać wygodnie, nie?
Oczywiście, że łóżko będzie demontowane, nie?
No.
Na, na to, żeby bus też służył w razie co jako coś przewieźć, nie?
Jak coś przewieźć czy coś.
Nie będzie typowo ten, ale będzie tak, żeby można było jeszcze tam z niego korzystać normalnie też, jak nie będzie wyjazdu.
Tak. Okej.
Tu sobie pozaznaczam, gdzie są metal, bo tu będzie łóżko przykręcone. To sobie zaś ładnie oszlifuję. Dobra. No i tu są te małe. No i gitarka. Będzie łóżko przykręcone, także... Także, także. Tu mamy w miarę prosto jest, dobrze. Weszło, weszło. Gitarka. I efekt pracy jest taki. Na dole będzie później wykończenie, jak tam będę docinał z tej tu ściany, bo tam będę miał od pad około sześćdziesięciu centymetrów, to sobie robię to tam, bo to akurat będzie. No i tak to wygląda. Dosyć w miarę szybko to idzie, że nie narzekam. Myślałem, że gorzej mi to pójdzie, jak na moje zdolności rzeźbienia w drewnie, ale w miarę idzie. Już tutaj zaczynam, biorę się za tą ścianę, zobaczę ile dzisiaj zdążę, bo to już siedemnasta. Coraz się chłodniej robi, no nie źle. Będę jechał tak długo jak się da. I tyle, no bo co. Także biorę się za robotę, a coś może z tego będzie. Jeszcze trzeba tam te słupki później pozaklejać, coś z drzwiami wymyśleć, nie wiem co. Na pewno jeszcze trzeba ucieplić na dole, a tutaj nie wiem co pójdzie, czy jakaś właśnie płyta, czy deski nie chciałem dawać, żeby ich nie obciążać niepotrzebnie, chociaż te, te, ta boazeria jest leciutka właśnie. Deseczka tam jedna, co tam ona waży? Aj, z dwieście gram może, leciutkie, słodkie, jest fajne. Także działamy dalej. Także deski ucięte. Tutaj. Za długie, za długie trochę, kurde.
Za długa. To później, bo sobie uciąłem na metr siedemdziesiąt, a tu jest jeszcze mniej. Wychodzi. A też będzie za długa? No troszkę za długa. Dobra. Czyli musimy uciąć troszkę mniej niż metr siedemdziesiąt. Na to wychodzi, czyli tutaj jest jeszcze zwężony. Czyli będzie na metr sto sześćdziesiąt dziewięć i pół trzeba uciąć dwie deski. Tak, to są jakieś... Dobra, to tutaj idę. sto sześćdziesiąt dziewięć i pół.